Czy Twoja instalacja fotowoltaiczna jest bezpieczna? Czy jesteś pewien, że zabezpieczyłeś swoją instalację przed pożarem, przed przegrzaniem? Czy masz odpowiednią średnicę przewodów? Czy wszystko jest podokręcane tak jak trzeba? Zapraszam na dzisiejszy odcinek. Myślę, że mogę przekazać Ci parę istotnych rzeczy, które zabezpieczą Cię na przyszłość. Zapraszam. Zdaję sobie sprawę, że mówienie o bezpieczeństwie fotowoltaiki w blaszaku ocieplonym styropianem i pianą może wydawać się nierozsądne, ale oglądajcie, bo specjalnie przygotowałem instalację do tego, żeby przeprowadzić testy kamery termowizyjnej, które dostałem i opowiem Wam parę ciekawych rzeczy. W chwili obecnej mamy pobór 130 A, czyli tutaj bierzemy na dwóch falownikach po 3 kW, łącznie 6. Czyli, moi drodzy, sprawa wygląda w taki sposób. Oczywiście nie zalecam robienia instalacji w taki sposób, jak ja to zrobiłem. To jest moja odpowiedzialność, ale moi drodzy, ja to użytkuję naprawdę, wydaje mi się, w rozsądny sposób. Nie przeciążam instalacji. Żeby wasza instalacja była bezpieczna, nie możecie zarzynać sprzętu. Jeśli nie będziecie tego robić i będziecie mieć odpowiedniej klasy przewody, wydaje się, i będą one podokręcane, to jest naprawdę bardzo duża szansa, że długie lata będzie Wam to służyć. Oczywiście tutaj ja bym planował obić to jeszcze może albo takimi arkuszami blachy, żeby to zabezpieczyć. Ale przejdźmy do najważniejszej rzeczy, czyli kamerki termowizyjnej. Ja do tej pory uważałem, że jest to bardzo zbędna rzecz. Dlaczego? Ponieważ stwierdzałem, że zawsze mogę sobie dotknąć przewodów, prawda? I stwierdzić, czy one są ciepłe, czy też nie. I w przypadku o takich przewodów rzeczywiście jest to możliwe i powiedziałbym, że jest to bezpieczne. Tu Wam nic nie grozi, jeśli dotkniecie tych przewodów. W tym momencie pobieramy 107 A. Przewody są ledwo ciepłe. A to są 35 mm kwadrat. Bardzo wiele osób powie, że to jest za mało na taką instalację, bo tutaj ja z tych falowników jestem w stanie wyciągnąć teoretycznie 24 kW, ale właśnie ja nie pociągnę tyle, ponieważ bezpiecznik mam 250 amperowy, więc na maksa jestem w stanie pociągnąć 12 kW. Więc moi drodzy, przewody tutaj są zastosowane złe, powinny być większe, ale to nam posłuży do testu, który właśnie chciałem przeprowadzić. Więc tak, pobór mamy 2,5 kW na falownik, czyli jakieś 5 kW. No i moi drodzy, taka kamerka termowizyjna, otrzymałem ją do testów, Thermal Master.
P3. Jest to kamera, którą montuje się do telefonu. Jak tutaj właśnie widzicie, to mój telefon i tutaj macie taką kamerkę. Tak ona wygląda. Zgrabny, fajny sprzęt się wydaje. I zaraz Wam powiem, dlaczego powoli zmieniam zdanie odnośnie zasadności zakupu takiego sprzętu. Dostajecie tę kamerkę w takim ładnym opakowaniu i macie jeszcze taki fajny futerał. Macie oczywiście instrukcję obsługi i tutaj przewody komunikacyjne. I teraz tak, do kamerki jest odpowiednia aplikacja i tutaj nawet w tym momencie macie spojrzenie na moje podłączenie przewodów do falownika. No i tutaj moim zdaniem panuje harmonia, <laughs> tak bym to nazwał. Pobieramy 140 A. 140 A ciśniemy z magazynów, moi drodzy, więc to mało nie jest. I teraz tak, co chciałem powiedzieć. Moi drodzy, miałem sytuację taką. Dlaczego zmieniam zdanie odnośnie zasadności zakupu kamery termowizyjnej? Miałem sytuację taką, że w zimie oczywiście działała pompa ciepła. Wcale nie działała na jakimś wielkim turbo, działała w normalny sposób. Miałem podłączoną ją przez bezpiecznik, to podłączali elektrycy. I słuchajcie, pewnego dnia moja żona mi mówi: Dominik, coś jakby skwierczy w instalacji. Ja patrzę, a na tym obwodzie do pompy ciepła normalnie na bezpieczniku widzę iskry. Iskry. I teraz tak, gdyby nie to, że to było słychać, że normalnie to tak jakby strzelało, no wiecie jak iskry, no czasem jest to taki charakterystyczny dźwięk. Gdyby tego nie było słychać, to ja bym nie wiedział, że jest problem z instalacją. I gdyby tego nie było widać, bo miałem odkrytą tą rozdzielnię. Więc moi drodzy, o to właśnie w tym wszystkim chodzi. Jeśli macie instalację, to możecie nie zauważyć po prostu, że które przewody się grzeją. Jeśli tutaj jesteście w stanie dotknąć, o teraz jest to cieplejsze odrobinę, pobieramy 120 A. Jeśli tutaj sobie możecie dotknąć, ale przecież podczas obciążenia nie będziecie dotykać przewodów 230, bo was może po prostu porazić. Więc jedynym sposobem, żeby zobaczyć, czy macie dobrą i sprawną instalację, jest kamera termowizyjna, bo żeby sprawdzić to, musicie to robić podczas obciążenia, czyli tak jak właśnie ja to teraz robię. Mamy 2,5 kW na falownik, czyli łącznie 5. Moi drodzy, zobaczmy, spróbujemy to włączyć nagrywanko.
O, jest włączone nagrywanie i patrzcie, co tu się dzieje. Mamy bezpiecznik. O, tutaj jakieś komentarze. Słuchajcie, mamy bezpiecznik. I co tutaj na nim mamy? Że na przewodzie jest 44 stopnie, a temperatura zaraz koło bezpiecznika jest 17 stopni. Widzicie? Wiemy już, że tutaj temperatura jest wyższa i szczególnie jest ciekawa z punktu widzenia całego otoczenia. Tu mamy falownik. Tu również mamy falownik i od razu widać, że jest sprzęt delikatnie ciepły. Przypominam, że pobieramy 105 A. Te przewody są szczególnie ciekawe, ponieważ, moi drodzy, jesteśmy w stanie teraz zaobserwować, że mamy 42 stopnie na przewodach. Moim zdaniem temperatura zupełnie jakby normalna, natomiast musicie wziąć pod uwagę, że co jakiś czas taką, jeśli macie już tą instalację, no warto by ją po prostu przetestować, czy... O, gdzieś tu mieliśmy 100 ileś stopni. O jest, 170 stopni mamy na nagrzewnicy. O, to fajnie, że tutaj tak się wyświetliło to, ale no widzicie, jesteśmy w stanie dokładnie, dokładnie zbadać, jak to wszystko wygląda, taką kamerką. Ta nagrzewnica to jest 2 kW, tamta jest 3 kW. Jeszcze mamy tą włączoną, proszę bardzo. Ile mamy tutaj stopni wydmuch? 120 stopni. 120 stopni. Ale co ciekawe, patrzcie. Na rozdzielnicy nie widać żadnych jakichś szczególnych rzeczy. Tutaj coś delikatnie jakby, ale to nie jest jakby... To są rzeczy, które powiedziałbym w normie. W normie. Także moi drodzy, chciałem Wam tylko pokazać taką kamerkę, że dostałem i że użytkuję. W tym momencie mamy pobór 6 kW. Akurat wyłączył się miernik. Ile mamy? 126 amper pobieramy. Więc moi drodzy, jeśli chcecie użytkować swoje instalacje i sprawdzać je co jakiś czas, czy są bezpieczne, no proponowałbym być może zakup takiego urządzenia. Oczywiście do Waszej decyzji. No, w tym momencie na przewodach mamy 44 stopnie. Nadal moim zdaniem nic szczególnego, pomimo tego, że też uważam, że te przewody powinny być większych przekrojów, moi drodzy. Także tak to wygląda. Chciałem Wam tylko tak to zaprezentować. Będę użytkował i będę testował dalej tą kamerkę, żeby powiedzieć Wam więcej. Co jeszcze chciałem Wam powiedzieć, moi drodzy? Gotiony 340 są w Europie, ale również doszły 314. Znów się pojawiły 314. Przy zamówieniu 16 sztuk macie cenę chyba 59 dolarów. Jest troszkę drożej niż było, no ale moi drodzy, no niestety. Ceny poszły w górę.
Ja Wam tylko proponuję, że takie ogniwa są, więc gdybyście chcieli sobie zakupić Gotiony 314, to są do zakupu. No i co? Zastanówcie się, czy Wam taka kamerka jest potrzebna. Zgrabny, fajny sprzęt. I powiem tak, ja na pewno będę to użytkował. Nie zamierzam się pozbywać sprzętu. Wręcz przeciwnie, ponieważ uważam, że co jakiś czas trzeba przebadać swoją instalację, czy wszystkie styki na pewno są dobre, czy nic się nie poluzowało, ponieważ nie jesteście w stanie tego ocenić gołym okiem. I to, moi drodzy, jest kluczowa sprawa. Więc ja będę to użytkował. Wiem też, że bardzo wiele osób, które mocno siedzą w off-gridzie, też mocno sprawdzają te swoje instalacje, no bo, moi drodzy, licho nie śpi. Także krótki dzisiaj filmik, krótki update na temat spraw off-gridowych. Zobaczmy ostatni rzut oka, jakie mamy stopnie. 46 stopni ma przewód. Jest ewidentnie, ewidentnie wyróżnia się wśród otoczenia i, moi drodzy, ale powiem tak, ja 8 kW, bo tu jest 4 kW, czyli na falownik jest 4, czyli łącznie pobór jest 8. Ja w życiu tyle nie pobieram, no ale instalacja jest do tego przygotowana. Także weźcie pod uwagę, czy taka kamerka Wam by się nie przydała. Życzę Wam miłego weekendu, pozdrawiam serdecznie, cześć!